Uważaj na wejściu jest.
They are not attacking.
Dobra, dawaj, czekaj.
O, sorry.
Radios around the heli encampment.
Dobra.
Budynek góra, pierwsze piętro.
Free here, yeah, we're facing infantry. We're going to try and keep supporting hill, but we'll
Wchodzę do budynku. Mam dwóch.
Chodzę z tobą.
Panowie, uwaga. Dwóch zdjąłem, są tego, sprawdzaj.
Czysto.
Czysto, wchodzę góra.
Uważajcie u góry.
Tak, są na pewno na górze.
To jest czysto, idę sprawdzić dół.
Czołem żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich serdecznie z tej strony, kłania się nisko kapitan Rutain, miłośnicy taktycznego, milsimowego, realistycznego grania. Witam serdecznie, dziś mam dla was skład i mapę Fools Road razem z chłopakami z grupy Strefa Działań Wojennych z naszego Discorda. Uderzyliśmy na serwer WTH zagraniczny i tam prowadziliśmy działania wojenne. Muszę wam powiedzieć, komunikacja między zespołami, między drużynami była off the hook, czyli po prostu top notch, the best, niesamowita i to się naprawdę przyczynia do tego, jak odbieramy grę Squad.
Są
Nie sam firefight, nie sam dźwięk, nie samo strzelanie, ale ta komunikacja daje nam poczucie tego, że jesteśmy częścią czegoś większego, a dookoła nas jest mnóstwo takich samych narwańców i zapaleńców jak my. Czujemy się tam jak w domu. Muszę powiedzieć, ja czuję się tam jak w domu, chłopaki zresztą też. Walka była niesamowita, zacięta do samego końca. Trochę chodzenia po lesie, trochę strzelania.
Guys, watch out, I might overlap with one of the habs, but
No tego strzelania było trochę, ale podbiliśmy dupę ruskim. No i się udało, moi drodzy, więc ja nie będę już dłużej tutaj wam zawracał głowy. Zapraszam na odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało.
never mind.
Like i subskrypcja, dzwonek notyfikacji zostaną pod filmem.
Yeah, so that hab up there we claimed. Squad 3, lodges abandoned too, if you can claim it, go for it.
Moi drodzy, zapraszam również na moje sociale, do których również dołączył Instagram. Wystarczy wpisać Kapitan Rutain. A jak chcecie z nami pograć, to nic prostszego. Zapraszam na Discord Strefy Działań Wojennych. Tam gramy o każdej porze dnia i nocy.
Infantry marked round our lodge abandoned, just watch out here at the high ground.
Trzymajcie się, miłego seansu. Hejeczka. To masz tutaj jeszcze.
No i ładnie, nie frizuje mi przynajmniej teraz po tym wipe'ie.
No, ale mi też nie.
Okej. Znaczy, nie, mi gra bardzo fajnie chodzi. 100 parę FPS-ów na epickich.
Znaczy kiedyś mówiłeś, że za każdym tym update'em trzeba by było to robić, nie? A ja to chyba od 3 update'ów po prostu nie robiłem tam.
A nie, no wiesz, no tak z tymi kaszami to ci powiem, to wiesz, akurat u mnie z automatu idzie, nie? No bo to jednak kurde, nie wywalić kaszy to...
Panowie, miałem kontakt.
50 ileś tam mega było, no i po prostu może coś tam się krzaczyło teraz.
Dobra, panowie, tutaj ostrożnie. Rozejrzyjcie się.
Again, lads, if you've got 13 secured, just try and claim that logi back.
Chodźcie, powolutku podejdziemy tutaj z boczem.
We're a wee bit of a distance.
Dym 295.
No podejdzie, oj, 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 coś tam jest. Rozejrzyjcie się dobrze tutaj w dole. Mamy laty? Mamy.
Ja mam.
No i fajnie. Chodź, postrzelasz trochę. Zobaczymy, czy poradnik.
Już wiesz jak, bo był poradnik.
Już wiesz jak, dokładnie.
Tak, już oglądałem się poradnika, już jestem mądrzejszy.
Także kurde, już powinno być wszystko na cacy. Każdy strzał w cel.
Dalmierz wokół.
Dobra, panowie, tutaj sobie się rozłóżcie. To jest logic, to nie jest nasz logic. Nie, to jest nasz logic. Nasz logic został zdmuchnięty i ostrzelany. Ale tam coś jeździ, to nie jest nasze, co tam jeździ. No, zabezpieczmy tylko tutaj to przejście, nie? To zbocze góry. Uważajcie na prawo, na Norta. Niech ktoś zerka sektor na Nord sobie weźmie. I sektor West, South West. Coś tam mi mrugnęło, panowie, na 2.40, 2.55.
Na drodze mamy piechotę. Drogą. Na 272. Na łeście.
No, póki oni bliżej nie podejdą, to chyba nie ma co do nich strzelać.
Nie otwierajcie ognia, poczekajcie, poczekajcie, niech podejdą sobie bliżej, wtedy będziemy działać.
Dobra.
Mamy dobrą pozycję, nie ma co do nich schodzić.
Tak, 265 po drugiej stronie w lesie podchodzą do góry.
Bo oni biegli na south.
Tam na obserwie mówisz?
Brawo. Są oznaczeni. Tak.
Tak, tak, tak.
Tak, dokładnie tam.
Akurat dwóch gości się tam rusza.
A widzę, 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 widzę.
Tam ich jest więcej, tam chyba cały składzik idzie.
Otworzyć ogień, panowie, otworzyć ogień. Tak, tam cały skład jest, tam przynajmniej, kurde, trzy posturki widziałem. Uwaga, granatnik.
O kurde.
Tak, z RPG ktoś pociągnął.
Czekajcie, czekajcie, spokojnie, spokojnie. Widzę, że trochę was tutaj ten, ale jest spokojnie, jest Bart, to was zaraz tutaj połata. Dobra, panowie, zejdźmy. Jak już was Bart połata, to dołączcie. Kto jeszcze chodzi, to chodźcie ze mną.
Ty też oberwałeś, kapitanie, także czekaj na mnie.
No ale ja jeszcze, wiesz, jeszcze wisi ta ręka, noga, to jeszcze, wiesz, przykleiłem taśmą, jest dobrze.
Są dalej, są dalej. Dobrze, Marku.
Oberwałem.
Oberwałeś?
Czekaj, podniosę cię, tylko się najpierw sam zabandażuję.
Copy.
Zejdźcie, zejdźcie szybko, jak najszybciej z tamtej góry.
Stary, osłaniaj.
Na Northwest jest kontakt.
Dokładnie za tą górką leżę.
Na 295 leciał.
Uuu, ale sadzą.
Dzięki.
Spoko, spoko.
Kapitan, z prawej strony będą nas obchodzić.
Panowie, nisko, nisko, nisko. Tak, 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 tylko widzisz, ja teraz nie mogę wstać, także spokojnie, zaraz się zadymimy i będziemy coś działać.
Okej.
A chcecie jakiś dym?
Od północy będą wchodzić.
Znaczy, o co, od północy?
Na nas. Nie, no, bo oni tam szli na północ.
A, to spokojnie,
Dwójkę piechoty widziałem.
Okej, czekaj, okej, czekaj.
oni na razie ogień prowadzą tam ze wzgórza, wiesz?
No, ze wzgórza, a bokiem obchodzą.
Dobra, panowie, to ja bym powiedział w tył na lewo, znaczy w tył na prawo to będzie. Chodźcie tutaj za ten ridge, a co za to wzgórze, żebyśmy zeszli z linii strzału i podejdziemy tutaj na to wzgórze z prawej strony. Przywitamy naszych gości, ewentualnych. Wszyscy cali, wszyscy powstawali już?
Ja.
Dobra. Tak ogólnie rzecz biorąc, to możesz mi tutaj, kurde, rzucić paczkę z amunicją, ja sobie wezmę rejlika, postawimy sobie rejlika, jak tak jakby... Mam takie przeczucie, wiecie, takie mam takie przeczucie, że tu coś się może stać.
Że może się przydać.
Tak, że tu się zaraz coś może wydarzyć, wiesz, także...
Uzupełnię sobie tam bandaże czy coś.
Dobra, mamy rejli.
No, zostaw jeszcze na chwilę, też sobie bandaże uzupełnię przynajmniej jeden.
Dokładnie.
Dobra, panowie, idziemy, chodźcie. Tu jest ich, powiedzmy sobie, kierunek ataku na mapie oznaczony.
Okej. Ej.
Co to było?
Misklik czy co?
Nasz.
Misklik, misklik, sorry.
We
Kurza, stopa.
Dobra, zbieram.
found enemy hab just, let me see, southwest of
Leci.
Sprawdzałem czujność.
Dama.
Aha.
Nie, żeby za dużo nie zabrać, nie? Po łapach.
We'll get this bitch dog and hopefully that'll alleviate you fine boys.
<laughs>
Chodźcie, chodźcie, panowie, chodźcie. I pamiętajcie, nie w kupce, nie w kupce.
Can you mark it on the map?
Ja wiem, że w kupce jest wesoło i ciepło.
Wait, stand by, your marks in.
Ale widzieliście granatnik jeden czy RPG.
Command squad, squad 6, squad 2, we've set up machine gun positions near that hab we dropped on 3's old logi.
Ja zachowam stosowną odległość do was.
You should be able to use them. I'm going to get my guys and we'll start moving to hilltop.
We'll try and get it back, we're just fighting off this.
Panowie, będziemy na hilla się przemieszczali. Na hillu widzę przeciwnika.
Słyszę jakiś silnik.
Mają umocnienia na hillu.
Ktoś jedzie pod nami.
To z lewej strony gdzieś jedzie. Dobrze, dobrze, idziemy, idziemy, schodzimy tutaj spokojnie. Postaramy się wbić pomiędzy nich. Oni gdzieś tam pewnie mają na o, przed nami. Przed nami, przed nami.
No jeszcze, czy gdzie?
Tam był na górze. Przy murze jeden dostał. Oj, dobra, to był ten. Na Northwestie, na Northwestie. Ale zdjąłem gościa. Na healu już. Już ja na heala strzelałem.
Aha.
<laughs>
No dzisiaj się sam potrenowałem, nie? To wiesz, także.
Yo, APC, you good?
Chodźcie, chodźcie, panowie.
From here, we've
Tam jest dym na górze.
A tutaj są walki, się toczą, także panowie, tutaj mamy ten klif do zejścia, ale to ostrożnie, nie? Będzie gorąco, także przyszykujcie się przeładować. Chodźcie, chodźcie, wszyscy, wszyscy. Gdzie tutaj, kurczę? Ja tutaj. Są na górze nad nami.
Już
Auto, auto. Don't give up, don't give up. Medic is with us, so. Panowie, wróg jest, wróg jest.
Rzucam granat.
Granaty. Uwaga, granat, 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 granat. Trochę mnie tutaj, uważajcie, granaty rzucają.
My też.
Dobra, ja rozstawiam obaga, korzystajcie z tych granatów, obrzucajcie go tam.
Nie zużyjcie wszystkiego, przyda się, może się przydać amunicja na ten, nie? Ale granaty możecie tam podrzucić. Za mur na gdzieś NW, na NW, nie? To przynajmniej ich tam trochę odepchniemy. Dobra. Poczynamy, poczynamy, panowie.
Granatów już nie uzupełnimy.
No nie.
Trudno.
Ja dwa wyrzuciłem.
Uważajcie na lewo, uważajcie na lewo. Pomału, pomału, panowie.
Obchodzę.
Czek, sprawdzam, pomału. Uwaga, lewo.
No i wrzucają tam granaty do ciebie, stary, także uważaj.
No wiem właśnie.
Krwawisz.
Tak, zaraz zrobię się.
Tutaj otwierają ogień cały czas w tym kierunku.
Na 202 trafili naszego.
Są na budynku, są na budynku. Uważaj, uważaj. Chowaj się, chowaj się.
Mam ochotę przypierdolić im z lata.
Tak, dokładnie. Tylko czekaj, czekaj, poczekaj sekundę. Ja zadymię. Ja zadymię. Nie ryzykuj, nie ryzykuj. Zadymię, wtedy przypierniczysz. Wiesz gdzie? W budynek na górę, kurde, i ten poszło, nie?
Pięknie.
Nie uwierzycie, spadłem na dno.
<laughs>
To iść po ciebie?
Nie, idę.
Dzięki, dzięki Bart. Uważajcie naszą prawą, żeby nam na plecy nie weszli.
Z okna jeden zdjęty.
Uważajcie nasze plecy, nie?
Ja pilnuję winka po drugiej stronie.
Sypie się, sypie się grubo.
Kurwa, ale miota, ale sypią.
Sypią ładnie, nie?
Smoka.
Ma ktoś jeszcze ammo, czy nie?
Ja mam. Tylko daleko jestem od was.
Hu! <laughs> No to jest firefight, nie?
A, smoki jest.
Ua, ua, ua.
Dzięki, Barcik.
Panowie, ja bym się... Kurwa!
O panie, wszedłeś mi pod ten. Już cię zaraz podnoszę.
Odciągnij, odciągnij mnie, odciągnij mnie tylko. Ostrożnie, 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 ostrożnie. Bo tutaj sypią cały czas, na ślepo. Z drugiego budynku, z góry sypią, nie?
Ja myślałem, że ktoś nam na plecy wszedł.
Nie mogę złapać.
Moja wina, moja wina, bo wlazłem, powinienem krzyknąć najpierw.
Nie mogę cię złapać. Już się medyk tam podnosi.
Sam się odczołgam.
Dobra, spróbuję jeszcze smoki rzucić, bo... Ale już nie rzucimy.
Okej. Uwaga, uwaga, panowie, tylko sprawdzajcie lewą, prawą stronę murów, nie? Lewa, prawa strona murów. Jeden, dwóch zajmuje tutaj ogniem przeciwnika, a reszta pilnuje, pilnuje.
Are we forgetting? Do we need to defend Hill 13?
Chyba w wejściu jest gościu.
I think we are pressuring them enough
Okej.
Uważaj, na wejściu jest.
that they are not attacking.
Dobra, dawaj, czekaj.
Radio let out north of the hill encampment.
O, sorry. Ja
Budynek góra, pierwsze piętro.
Free here, yeah, we're facing infantry. We're going to try and keep supporting Hill, but
Wchodzę do budynku. Mam dwóch.
Wchodzę z tobą.
Panowie, uwaga. Dwóch zdjąłem, są tego, sprawdzaj.
Czysto.
Czysto, wchodzę góra.
Uważajcie u góry.
Tak, tak, są na pewno na górze.
To jest czysto, idę sprawdzić dół.
Lewo, ty sprawdzaj prawo.
Ode mnie.
Dół jest pusty.
Z której strony dostałeś?
Z drugie drzwi.
Kurwa mać, what the fuck?
Starczy.
Sorry.
Spoko.
To nasz nas zastrzelił.
Last Russian is dead.
Friendly, friendly, friendly.
Uważaj, Bart, bo tutaj jest gościu, który się osrał po pachę, kurczę, i nas pozdejmował, nie?
Friendly, friendly. Friendly.
Friendly, friendly, friendly!
Potrzebuję medyka tutaj.
Ja tak, to my wszyscy potrzebujemy.
<laughs> Nie, nie.
Ale jakie fajne kile pozbierał.
Ej, jesteście na górze?
Tak. Możesz tu wejść jak coś.
Zaraz pójdę do was.
<laughs> Chodź, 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 zabezpieczymy budynek. Jak tu sytuacja wygląda? Dobrze, bierzemy to.
Ja patrzę schody.
Bierzemy to. Panowie, tylko uważajcie na wejścia, nie? Bo to jeszcze nie wszystko, oni gdzieś foba mają. Kurde, a tak ładnie żeśmy wchodzili do tego budynku.
Się dostał skąd?
Dzięki, dzięki.
O, staliście.
Uważaj, uważaj. Kto to tam w oknie od nas, to uważaj.
Ja.
Będą z dołu ładować.
No ja patrzę schody, jak coś.
Dobra. Dzięki, dzięki, Bart.
Proszę.
Uła, uwaga, granatniki.
Chodzą.
Czekaj, czekaj, spokojnie, spokojnie.
Nie, przez mur.
Tutaj, tutaj był. Uwaga, uwaga, a, cholernik, jest tutaj. On na balkonie jakoś strzela, nie?
Dobra, jeden minus w środku.
On tutaj, jak widzicie, leży na balkonie gdzieś jest.
O, jest, chyba gdzieś tam.
Aj.
Buka i Bera musisz podnieść. Dostał, ten ruski dostał. Krzyczał.
Podniosłem, ale nie mam bandaży.
O ty w mordę. Szogun! Szogun, dawaj tu z bandażami.
Ja też nie mam bandaży.
Kurde, no.
Mamy foba na D2.
Ale Szogun, ty ma... A, cholera. Stary, też nie, wszyscy leżą.
No nie, trzeba się zrespić.
On jest za murem, co wy. Dobra, panowie, mamy foba. Mamy foba, także kurde tam regroup zrobimy na fobie. Także wszyscy respcie się na fobie.
Ci skurwiele do nas walili jeszcze. Jak żeśmy leżeli. Z pistoletów. Typowy Ruscy.
Ty coś tutaj, kurde, tutaj to granatnik przywalił, bo tu patrzy naszych pełno.
Do we have any medics down here, maybe?
Bart, resp się, tutaj trzeba popodnosić ludzi.
Tutaj to znaczy?
Na fobie.
Na fobie.
Na fobie.
Ale jaja, kurde, nie ma amunicji.
Na D2, tak?
Podleczcie tego typa.
Dobra, panowie, tutaj składzik, składzik, regroup on me, regroup on me. Tam Bart niech robi, co ma robić, poczekamy na Barta.
Ja mam jeden bandaż,
Tutaj do płotu, do płotu, do płotu.
To uzupełnij.
Pusto.
Pusto jest.
Pusto.
O.
Ja mogę tam. Mam z amunicją plecak, mogę to zrzucić?
No rzuć, to czekaj. Dobrze, dobrze, rzucaj dla Barta. Dla Barta daj.
Tutaj.
Ale to gdzieś tam dalej, bo to jest pełno kurwa osób, nie?
Dobra, leży, Weź, bierz.
No, chodź tu, tak. Nie, nie, podnieś go, podnieś go, stary. Bo cię rozkradną, rozkradną cię.
Dzięki.
Dobra, wziąłem.
To za kurde.
Nie ma, zostawisz cyganom i zaraz będzie po.
No, chodźcie, podchodzimy, podchodzimy, idziemy, dobra.
A, no to
A10 inbound, A10 inbound.
Uwaga, tam będzie nalot, także poczekajcie.
kontakt mam, czy co?
A dziesiątka. A dziesiątka będzie tego leciała.
Słuchajcie, ja muszę zrzucić, ja muszę się uzupełnić, bo jestem pusty.
Ale nie masz się gdzie uzupełnić. A, no, znaczy, no, a spoko, tylko po kolei się uzupełnia, nie uzupełnij wszystkiego, bo ten, jak zrobisz rearm all, to nie będzie dla innych.
Dobra, jeszcze jeden bandaż mam to.
Poczekajcie, nie wchodzimy. Nie wchodzimy, poczekajcie. Dobra, poszli przez drogę.
O, lubię ten dźwięk. Tylko za krótki jest troszeczkę.
Ja też. Mógłby być taki, kurde, jeszcze tak ze dwa razy, nie? Taką seryjkę. Dobra, zejdźmy tutaj tą granią.
No i ta giełda ci się nie odda, jak nic.
Ty tu nie o giełdzie, tutaj o przeciwnika tłuc trzeba.
Giełdą się zajmiesz później. Jak z frontu wrócisz.
Chodźcie, chodźcie tu. Ruletkę sobie rosyjską może zrobić. Dawać, panowie.
No stop, napierdalam ruletkę.
Chodźcie, chodźcie.
Successful, probably 5 dead on the point.
Dobra, panowie.
They are inside the compound, 10 guys inside the compound.
Gdzieś jedzie. Ale nie wiem gdzie.
Są w budynku skurczybyki.
Z tyłu, w dole.
Mhm.
Kapitanie, od drugiej strony jakbyśmy tam weszli?
No właśnie staram się teraz podejść tutaj.
Po cichutku.
From here, we're going to try and get a hab up to the left hill.
Weź mnie tutaj, chodź, który podsadź.
Until then, we're just going to time up to left.
Przykucnij. Przykucnij. Ale są za murem bezpośrednio. Jak macie granat, to rzućcie granat. Wpieprzyłem się i miałem na single fire. Kurczę belek, ale błąd.
No, granatów nie mam, nie?
Ale leczą się.
Czekaj, zaraz rzucę.
W ogóle się nie spodziewali, że tam wpadnę, nie? A miałem tylko single, o, elegancko, dobra.
Poszedł Nate.
Zdjąłeś ich. Wpadajcie.
Ładnie zdjąłem.
China postać.
To był dobry plan. To był bardzo dobry plan, tylko ja spieprzyłem.
Muszę się doładować. Jest tu gdzieś jakieś ten ammo?
No, za fobem. Skrzynka z amunicją.
We are getting shot at Hill 13.
Jak potrzebujecie coś, to jakąś ammo czy coś tam uzupełnioną. Plecaczek.
Ja proszę, logitka.
We got 10 seconds till artillery.
10 sekund do artylerii. 7 sekund, także poczekamy. Będą fajerwerki, panowie. Jak masz lata, to tutaj gdzieś pojazd szaleje wroga. Tam na obserwie.
Widać go czy nie?
No, na razie to tylko się strzelają. On tam za wzgórzem dalej jest.
I'm gonna try and get a supply run to Bravo Hab before setting up a further one. I know it's getting a bit low supplies.
Ja snajperem jestem?
Z czym?
Nie, snajperem?
A my gramy jakoś skoordynowanie, czy każdy sobie składem jedzie?
No nie, tam się koordynują chłopaki. No ja staram się tutaj nie mieszać im po angielsku, kurde, czy żeby ten, nie? Ale słucham cały czas, na bieżąco, co się dzieje.
Ja mam wrażenie, że oni z pleców ktoś wali do nas.
Yeah, I'm gonna respawn back and there.
I can try and get
Zaraz będą uchylić, nie?
Squad 2, we're already moving back. Is it possible to get an APC over there?
A ty w mordę. Uważajcie na wejście.
I've resupplied.
Chodźcie na tego, na hilla. Idziemy w kierunek hill, nie? Bo
Soba.
To gdzie się respić?
Znaczy ja tutaj na hillu, nie? Na hillu. Można się doładować.
A, za 20.
Idziemy wyczyścić hill, nie? Bo musimy bronić też i hilla, nie? Bo oni mogą zająć, także.
Dobra, ja idę do drugiego foba.
6 minutes till artillery.
Copy.
I sacrificed myself.
Oni tutaj sobie huba postawili, nie?
Gonna pop first the UAV and then we see.
Echo, I picking up.
No, przebieżka pod tą górkę.
O, podnieś tutaj.
Thank you.
No, pany. Wygraliśmy. Fajna runda.
GG, let's go, boys.
GG, lads, GG.
Good, that was brilliant, that's brilliant.
Ładnie.
God, I wish I was on y'all's team. This guy's like whispering.
Ładnie.
I did tell you that the medic was there.
I don't care what the
Ale muszę wam powiedzieć, <coughs> intensywnie było.
Who was the guy on my squad? I did tell you.
Powiedziałbym, że lepiej niż wczoraj na HSR-ze.
Tak. Jak dwa razy podjeżdżaliśmy, dwa razy w pierdziel dostaliśmy.
<laughs>